Witam w kolejnym odcinku Pysznej Szamy. Dzisiaj ugotuję dla Was wegański, bezglutenowy makaron. A oto składniki mojego dania. Cebula na bokach. Kolejny składnik kapusta. Marchewka, chili, cukinia. Mieszam. Ocet. Pieprz. Sól. Dzisiaj użyję wszystkich ciemnych sosów, które znalazłem w lodówce, czyli sos sojowy. Następny to sos teriakii, odrobina. I ostatni sosik z czosnkiem i miodem. Przyprawa azjatycka. Makaron. I w ten oto sposób moje chińskie danie jest już gotowe. Makaron wykładam na talerz. Najpierw makaron, a potem łowię z dna warzywka. Przy tym makaronie zawsze, ale to zawsze brudzi mi się talerz. Macie kolejny szybki przepis na pyszny, bezglutenowy, wegański obiad. Zapraszam do wypróbowania.